Panie, otwórz wargi moje, a usta moje głosić będą Twoją chwałę, abyś Ty i tylko Ty był uwielbiony w tej wspólnocie i w tym głoszeniu. Amen. Jak was tu dużo. Droga młodsza wspólnoto, która już tak piękne wydajesz owoce posługi i formacji, które uwidaczniają się w waszej posłudze muzycznej, posłudze na kursach, na warsztatach. Bardzo Wam dziękuję za zaproszenie, bo w takim gronie jeszcze się nie widzieliśmy. Będziemy dzisiaj dzielić się, ja będę dzielił się z Wami refleksją na podsumowanie ósmego tygodnia formacji, tygodnia o mowie jako darze od Boga, z podręcznika formacyjnego naszej wspólnoty Dwie Drogi. I w zasadzie mógłbym powiedzieć tak. Nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu twemu, bo odbieranie dobrego imienia zabija. W zasadzie to wszystko. Dziękuję. Ale ponieważ podręcznik podaje kilka tematów, więc nad tymi tematami się trochę skupimy. Zaczniemy od języka. Prolog Ewangelii Świętego Jana Apostoła. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga, wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. W nim było życie. Jak widzimy, u początku stworzenia wszech rzeczy jest Słowo. Słowo jest składnikiem mowy, czyli systemu porozumiewania się charakterystycznego dla rasy ludzkiej. Umiejętność mówienia, używania mowy jest tym, co w sposób bardzo widoczny wyróżnia nas spośród wszystkich innych stworzeń. I jakkolwiek różne systemy porozumiewania się są właściwe dla wielu grup zwierząt, a najbardziej inteligentne z nich są w stanie rozpoznać nawet ponad 100 słów czy znaczeń, komunikatów, których używa człowiek, to mowa ludzka jest najbardziej skomplikowanym z tych systemów, zdolnym do tworzenia nowych rzeczywistości i wyrażania skomplikowanych konstrukcji myślowych, pojęć filozoficznych, abstrakcji, poezji.
I czytając początek Ewangelii Świętego Jana, można powiedzieć, że Bóg, stwarzając człowieka na obraz i podobieństwo swoje i obdarzając człowieka zdolnością mówienia, dał mu również udział w mocy stwórczej nie tylko poprzez zdolność przekazywania życia, ale i używania mowy. Zobaczmy więc, co jeszcze Pismo mówi o ludzkiej mowie. U Mateusza. Słyszeliście również, że powiedziano przodkom: nie będziesz fałszywie przysięgał, lecz dotrzymasz Panu swej przysięgi. A ja wam powiadam, wcale nie przysięgajcie, ani na niebo, bo jest tronem Bożym, ani na ziemię, bo jest podnóżkiem stóp Jego, ani na Jerozolimę, bo jest miastem wielkiego króla. Ani na swoją głowę nie przysięgaj, bo nie możesz nawet jednego włosa uczynić białym albo czarnym. Niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie. A co nadto jest, od złego pochodzi. I w Ewangelii Jana. Języka natomiast nikt z ludzi nie potrafi okiełznać, to zło niestateczne, pełne zabójczego jadu. Przy jego pomocy wielbimy Boga i Ojca i nim przeklinamy ludzi stworzonych na podobieństwo Boże. Z tych samych ust wychodzi błogosławieństwo i przekleństwo. Tak być nie może, bracia moi. A w Księdze Przysłów: słowa ust ludzkich są wodą głęboką, wargi głupiego prowadzą do kłótni, jego usta wołają o razy. Usta głupiego są jego zgubą, a wargi pułapką na jego życie. Brat obrażony trudniejszy do zdobycia niż miasto warowne, a kłótnie jak zawory w twierdzy. Owocem ust nasyci człowiek wnętrze, pożywi się plonami swych warg. Życie i śmierć są w mocy języka, jak kto go lubi używać, tak i spożyje zeń owoc. Jak widzimy, więcej jest w piśmie ostrzeżeń przed niewłaściwym używaniem języka niż pochwał za jego właściwe użycie. Przypadek? No to teraz dla odmiany kilka mądrości ludowych. Słowo wylatuje ptakiem, a wraca kamieniem. To, co mówimy bez zastanowienia, wróci do nas. Często z dużo większym impetem. Oraz nie mów tego, o czym należy milczeć, nie przemilczaj tego, co należy powiedzieć. A także mowa jest srebrem, a milczenie złotem. I znów przypadek.
Kochani, z naszą skłonnością do grzechu musimy być ostrożni również w używaniu naszego języka, w tym, co mówimy do drugich i o drugich. Po aresztowaniu Jezusa Piotr słyszy na dziedzińcu świątyni: na pewno i ty jesteś jednym z nich, bo i twoja mowa cię zdradza. Tak. Nasza mowa nas zdradza. To, co mówimy i to, jak mówimy, zdradza to, co mamy w naszym sercu i ujawnia, czym zajmują się nasze myśli, gdyż informacją w mowie jest nie tylko wypowiadane słowo, ale i konstrukcje gramatyczne, intonacja, akcent, dobór słów i tematów. Po tym, jak ktoś mówi i o czym mówi, poznajemy człowieka. Najbardziej jaskrawym tego przykładem jest, jak ktoś wciąż świntuszy czy używa wulgaryzmów jako części mowy, a nie jako ekspresywizmów, które podkreślają emocjonalność wypowiedzi. Więc czy możliwa jest całkowita rezygnacja z używania słów powszechnie uznawanych za wulgarne, czyli z łaciny pospolite? Raczej nie i nie powinno nas to ani dziwić, ani gorszyć, bo wyobraźmy sobie taką sytuację, kiedy ksiądz albo zakonnica, albo pan prezydent, przybijając gwoździa, grzmotnie się mocno w palec. Nawet najbardziej pobożna, czy też najlepiej wychowana osoba nie wyprze się swojego kodu kulturowego i nie zakrzyknie ojojoj, czy też o wszyscy święci. Tylko użyje zgodnego z własnym kodem kulturowym wulgaryzmu. W Polsce będzie to najczęściej krótka inwokacja do kobiety o wątpliwej reputacji. Pamiętam, jak kilka lat temu wracałem ze spotkania formacyjnego przyjaciół Oblubieńca z mojej pierwszej wspólnoty na kieleckim Słowiku. Jechałem z Anią, moją przyjaciółką od lat i siostrą ze wspólnoty. Już w Kielcach, w gęstym ruchu miejskim, drogę zajechał mi jakiś rozpychający się kierowca. Więc jako prawdziwy Polak i katolik sypnąłem pod nosem góralskie przekleństwo w stylu co za pi, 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 pi. Na co Ania zareagowała: nie przeklinaj, błogosław. Słuchajcie, było to na tyle mocne i zaskakujące, że od tamtej pory staram się w takich sytuacjach mówić: ja też cię błogosławię.
Można? No można, ale to wymaga wysiłku. I myślę, że znacznie gorszą rzeczą, kochani, od nadużywania wulgaryzmów jest nadużywanie imienia Bożego jako przerywnika naszej mowy. Co chwilę słyszymy: o Jezu, o Boże, Jezus Maria. W sytuacjach, które nie są aktem strzelistym, pobożnym westchnieniem czy wołaniem Boga o pomoc, tylko są przerywnikiem, często jeszcze używanym w parze z wulgarnym słowem. To się naprawdę nie godzi i powinniśmy na to reagować, bo brak reakcji z naszej strony oznacza przyzwolenie, czyli współudział, współwinę. Weźmy sobie to, proszę Was, bardzo głęboko do serca. Kochani, dobra nowina o zbawieniu w Jezusie Chrystusie mogła się rozprzestrzenić tylko dzięki słowu wypowiadanemu przez apostołów. W liście do Rzymian święty Paweł wskazuje kluczową rolę mowy w ewangelizacji, mówiąc: przeto wiara rodzi się z tego, co się słyszy, tym zaś, co się słyszy, jest słowo Chrystusa. Zadaj więc sobie proszę pytanie, czy dbasz o czystość i poprawność swojej mowy, aby móc głosić Chrystusa zmartwychwstałego braciom i siostrom, aby być wiarygodnym świadkiem takim, którego Jezus nie musi się wstydzić za jego mowę. W naszej mowie są też słowa niszczące. Pamiętacie? Życie i śmierć są w mocy języka. Słowo ma moc stwórczą. Słowo może też mieć moc niszczącą. W Księdze Mądrości Syracha w rozdziale 25 czytamy: każda rana, byle nie rana serca. To zawsze jest mi bardzo trudno, jak o tym mówię, ale muszę wam to powiedzieć. 25 lat temu, kiedy moje małżeństwo wisiało na włosku, szykowaliśmy się z żoną do wyjścia na uroczystość rocznicy pierwszej komunii syna. Doszło wtedy między nami do bardzo poważnej sprzeczki i moja żona wpadła w jakiś amok i przez kilka minut krzyczała do mnie: nie kocham cię, nic dla mnie nie znaczysz, jesteś nikim. Ja poczułem, jak wewnętrznie się zapadam, jak umieram, jak uchodzi ze mnie życie.
Nasze małżeństwo się rozpadło. Wyprowadziła się kilka dni później z dziećmi, a ja przez kolejnych 15 lat żyłem jak zombie. Funkcjonowałem, nie wiem jak. Mam dziurę w pamięci 15-letnią. Z więzienia bym nawet coś pamiętał. Każda rana, byle nie rana serca. Więc słowo może zabić, może głęboko poranić. I straszne są rany zadane złym słowem. I im bliżej z kimś jesteśmy, jak na przykład rodzice z dziećmi czy małżonkowie, to siła rażenia złego słowa jest potężna i niszcząca. Zadaje bardzo głębokie rany. Jak na przykład powiedzenie komuś, że był niechcianym dzieckiem. Na szczęście mamy na to lekarstwo, to jest Jezusa, Słowo Ojca, uzdrawiającą miłość Ojca do nas. I tak jak wielka jest moc niszcząca słowa, tak równie wielka jest jego moc stwórcza, uzdrawiająca. Słowa pełne otuchy, wiary, miłości są bezcennym paliwem dającym pewność siebie naszym dzieciom, czy też naszym bliskim, podwładnym, innym ludziom. Twoje słowa dają życie albo niosą śmierć. Co wolisz? A jakie słowa wypowiadasz do siebie, o sobie? Może mówisz coś w stylu: ale jestem głupia, ja to zawsze coś popsuję, ja się do tego nie nadaję, mnie to się nigdy nie udaje. Uważaj, bo to, co mówisz, to dostajesz. Taka jest moc słowa. I nie wszystkie słowa, pozornie dobre i piękne, są dobre i piękne. Niektóre są jak trucizna podstępem wlewana do duszy. Pamiętacie może scenę kuszenia Ewy przez węża? Słowa, które usłyszała Ewa, zwiodły ją. To właśnie ten mechanizm powtarza się od tamtej pory każdego roku, codziennie, w milionach sytuacji na całym świecie.
Jak i dlaczego? Tu odwołam się do pewnej kobiecej właściwości. Czy są sami dorośli?
Nie.
To sobie to inaczej. Jaki jest najważniejszy, najbardziej czuły organ kobiety? Proszę nie mówić wprost. Pytanie do panów. Panowie.
Ucho.
Mistrzu. Skąd wiedziałeś? Skąd wiedziałeś? Tak. Najważniejszym, najbardziej czułym organem kobiety są jej uszy. Dlatego wąż w raju pieścił słowem uszy Ewy i ona uległa. Panowie i panie, mężczyźni doskonale o tym wiedzą, dlatego gdy chcą poderwać, uwieść, zdobyć kobietę, powiedzą jej wszystko to, co ona pragnie usłyszeć. Nie muszą już nic więcej robić. To jest niezawodny mechanizm, zawsze działa, albo prawie zawsze, jeżeli kobieta jest czujna. Więc pięknie brzmiące słowa mogą też niszczyć nasz opór wewnętrzny, są kluczem do twierdzy serca i zapalnikiem zmysłowości, prowadząc do utraty czystości czy do grzechu. Życie i śmierć w mocy języka. Wspomniane już na początku przeze mnie ósme przykazanie mówi: nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu. I jest to przykazanie powszechnie łamane przez media, przez polityków, ale nie tylko. W 8 rozdziale Jana czytamy: wy macie diabła za ojca i chcecie spełniać pożądania waszego ojca. Od początku był on zabójcą i wprawdzie nie wytrwał, bo prawdy w nim nie ma. Kiedy mówi kłamstwo, od siebie mówi, bo jest kłamcą i ojcem kłamstwa. A w liście do Efezjan: odrzuciwszy kłamstwo, nie dawajcie miejsca diabłu. Kłamstwo, oszczerstwo, pomówienie, insynuacja używane są powszechnie i bezwstydnie w celu odnoszenia korzyści. Niszczą dobre imię ludzi, instytucji, firm, państw.
Mamy tego bardzo jaskrawe przykłady. Niszczenie pamięci o Janie Pawle II, ataki na wiarę i Kościół, gdzie słowa ksiądz i pedofil stają się niemal synonimami. Czy też w polityce, gdzie insynuacje i kalumnie zajmują miejsce rzeczowej debaty, a w celu osiągnięcia prywatno-partyjnych korzyści donosi się kłamliwie do instytucji unijnych na Polskę. I permanentne kłamstwo jest racją stanu polityki wschodniego imperium zła. Ale nie tylko słowo. Niszczący może być również brak słów, grzech zaniechania mowy wtedy, gdy jest ona potrzebna. W literaturze polskiej mamy taki znany przykład. Milczący Felicjan Dulski, tak? Który abdykował z roli głowy domu dla tak zwanego świętego spokoju i nie reagował na zło, które panoszyło się pod jego dachem. Przechodzimy do wagi najcięższej, do przekleństwa. Życie i śmierć są w mocy języka. Jak kto go lubi używać, tak i spożyje zeń owoc. I znów zajrzymy do Słowa Bożego, do mądrości Syracha, rozdział 3. Błogosławieństwo ojca umacnia domy dzieci, a przekleństwo matki wywraca fundamenty. Lecz to, co z ust wychodzi, pochodzi z serca i to właśnie czyni człowieka nieczystym, czytamy w Mateuszu. Z serca bowiem pochodzą złe myśli, zabójstwa, cudzołóstwa, czyny nierządne, kradzieże, fałszywe świadectwa, przekleństwa. To właśnie czyni człowieka nieczystym. Więc jaka jest różnica między przekleństwem a wulgaryzmami? Bo często przecież mówimy nie przeklinaj do kogoś, kto użył wulgarnego słowa. Choć na poziomie języka polskiego to się trochę zatarło, to przecież wiemy, że wulgaryzm jest to słowo powszechnie uznawane za nieładne, nieeleganckie, nazbyt pospolite, chamskie, prostackie czy obelżywe. Przekleństwo w języku polskim ma trzy znaczenia. I jedno to wspomniane już przed chwilą słowo obelżywe. Ono wyraża zły stosunek do czegoś lub kogoś.
Ale jest też przekleństwo mieszającym w obelgę imiona i rzeczy święte i o takich właśnie przekleństwach mówiła Matka Boża dzieciom z Fatimy, że woźnice przeklinają i przez to plony gniją na polach. Oraz przekleństwo jest to złorzeczenie drugiej osobie. Jeśli więc przeklinamy, przyzywamy na pomoc złe duchy, aby tej osobie zaszkodziły, nawet jeżeli sobie tego nie uświadamiamy, albo też nie mamy takiej bezpośredniej intencji, mówiąc coś w złości, przeklinając kogoś w złości, żeby ci tam się to i owo, tak? Kochani, diabeł nie zna się na żartach, ponieważ jest najbardziej ponurą istotą we wszechświecie. Dlatego przekleństwo, bez względu na to, z jaką intencją powiedziane, zawsze go przywołuje. A kto raz wezwał diabła na pomoc, ten łatwo nie uwolni się od jego towarzystwa. W dodatku, jeśli osoba wypowiadająca przekleństwo, czy też osoba obdarowana przekleństwem żyje w grzechach ciężkich i nie jest w stanie ochrony przez łaskę uświęcającą, skutki działania przekleństwa mogą być i natychmiastowe, i tragiczne, aż do spełnienia się przekleństwa i opętania osoby przywołującej w ten sposób demona na pomoc, a także opętania osoby przeklinanej. Śmierć też jest w mocy języka. Więc uważajmy, co wypowiadamy w emocjach lub w gniewie, a tym bardziej, co wypowiadamy intencjonalnie. Cóż mam, czego bym nie otrzymał? Cóż mam, cóż mam, mówią słowa znanej piosenki. W liście do Efezjan czytamy: bądźcie dla siebie nawzajem dobrzy i miłosierni. Przebaczajcie sobie tak, jak i Bóg wam przebaczył w Chrystusie. Oraz u Łukasza: miłujcie waszych nieprzyjaciół, dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą, błogosławcie tym, którzy was przeklinają i módlcie się za tych, którzy was oczerniają. Dlaczego? Bo w życiu, w relacjach z innymi ludźmi, tak jak w fizyce, obowiązuje trzecia zasada dynamiki Newtona. W skrócie, każdej akcji towarzyszy reakcja równa co do wartości i kierunku, lecz o przeciwnym zwrocie. Tylko że w życiu reakcja zazwyczaj bywa większa i konflikt eskaluje. I Jezus to wiedział, dlatego mówił dalej: jeżeli chcecie, żeby ludzie wam czynili podobnie, wy im czyńcie. Ale zapytasz, jak to przekłada się na praktykę?
Jak nie podejmować zaczepki, nie dać się sprowokować, nie przyjąć agresji słownej na siebie? To proste, ale nie zawsze łatwe. Za każdym razem, gdy spotykasz się ze słowną zaczepką, czy też słowną agresją w twoim kierunku, weź proszę uwagę, że osoba atakująca cię słowem szuka w ten sposób ujścia dla swoich emocji. I niekoniecznie ty jesteś bezpośrednim adresatem agresji, choć do ciebie kierowane są pełne emocji i obelg słowa. Po prostu nie bierz ich do siebie. Oddziel człowieka od jego problemu. Okaż mu zrozumienie i poproś, aby cię nie obrażał, bo jesteś po jego stronie i chcesz pomóc. Bądź jak saper, rozbrój agresję. A twoją zbroją niech będzie nieprzyjęcie tych słów do siebie. To działa. Zapewniam was, to działa. Przyjmuj pokój, miej pokój w sercu i dawaj ten pokój. To, jak powiedziałem, jest proste, ale nie jest łatwe. Jeżeli potrenujesz, na pewno ci się uda. Może już nawet za pierwszym razem. Gratulacje. Ale jeżeli za pierwszym razem nie wyjdzie, za drugim czy trzecim, nie zniechęcaj się. Nauczysz się tego bardzo szybko. Skoro już przeszliśmy przez najcięższy kaliber, to teraz pójdźmy w drugą stronę, czyli do błogosławieństwa. W 12 rozdziale listu do Rzymian czytamy: Błogosławcie tych, którzy was prześladują. Błogosławcie, a nie złorzeczcie. I dalej, nawzajem bądźcie sobie życzliwi. Błogosławieństwo jest życzeniem dobra, jest całkowitą odwrotnością przekleństwa. Kto błogosławi, zawierza bliźniego Bogu. Kto błogosławi, modli się o szczęście dla drugiej osoby, bo błogosławiony, Beatus, znaczy szczęśliwy. Jest tu z nami Beata? Nie ma żadnej? Natomiast u Jana czytamy: Słowa Twoje, Panie, są duchem i życiem. Tak więc, mój drogi, moja droga, błogosławiąc, dajesz życie. Wlewasz życie w jakże często zbolałą duszę Twego bliźniego. Widzisz, jaką masz moc? Widzisz, jaką mocą obdarował Cię Ojciec? W tym również przejawia się nasze podobieństwo do Stwórcy, naszego Ojca. Mamy Jego moc.
Życie jest w mocy naszego języka. Prawdziwie więc mowa jest darem od Boga. A więc niech Jego moc będzie z wami. Amen.
Amen.